Mały ruch, bo ograniczenie do 3,5 tony, w dodatku słabe oznakowanie zjazdów na nową trasę. Węzeł Brzeszcze, węzeł Wola i węzeł Oświęcim to miejsca, gdzie możemy już teraz wjechać na nowy odcinek drogi ekspresowej S1, ale niestety ma on obecnie długość zaledwie nieco ponad 10 km. 25 sierpnia 2025 roku został oddany do użytku, a my zaraz się nim przejedziemy.
A ja mam na imię Janek, to jest kanał Janek Gada, ciekawostki, historie, podróże. Zaczynamy dzisiejszy odcinek, czas start!
Ale zacznijmy w zupełnie innym miejscu, też na S1 w Zwardoniu przy granicy polsko-słowackiej, bo 25 sierpnia był równie ważnym dniem dla tego odcinka tej drogi ekspresowej w Polsce. Jedziemy w głąb Polski, jedną z międzynarodowych dróg tranzytowych. Jest to szósty korytarz transeuropejskiej sieci transportowej, tzw. TEN-T. I tutaj warto dodać, że w przeciwnym kierunku po stronie słowackiej, jako kontynuację drogi S1 mamy wciąż w realizacji autostradę D3. Obecnie zakończono przetarg na budowę D3 w Kysucach. Dwa inne przetargi wciąż trwają. Mowa o odcinkach Oszczadnica-Czadca i Bukow i Żilina, Brodno, Kysuckie Nowe Mesto. Tymczasem droga po stronie polskiej ma już trochę lat na karku, zatem potrzeba było zrobić przegląd techniczny obiektu, przez który zaraz przejedziemy. Spowolnienie do 80 km na godzinę, bo zaraz wjeżdżamy w tunel. Jak widzicie pojedynczy, bo ta droga jest wykonana w standardzie 1+1. Materiał nakręcony został jeszcze przed zamknięciem go, ale od 25 sierpnia znów możecie nim pojechać. Trochę mnie dziwi, że akurat prace techniczne zlecono na czas wakacji, ponieważ jest to jedna z tras Polaków kierujących się na wakacje, chociażby do Chorwacji. Ale chociaż tyle, że z powrotem go otwarto, bo dalej nie jest tak kolorowo. Jednak to też za niedługo się zmieni, także jedziemy i zobaczcie, o co mi chodzi.
Jak widzicie, dalej nie mamy już S1 i musimy zjechać w stronę Milówki. Trasa ta jest wciąż w budowie, a mowa o obejściu Węgierskiej Górki, gdzie powstają tunele i estakady w ciągu powstającej S1. Jednak ma być oddana jeszcze w tym roku do użytku. Ciągłe pięćdziesiątki oraz ronda na pewno solidnie teraz hamują tutaj ruch samochodowy, generując hałas. Chociaż mieszkańcy z drugiej strony też się boją, że po zniknięciu tranzytu może nastąpić odpływ gotówki, którą w okolicy zostawiali turyści. A kiedy nastąpi zmiana? Wiceminister infrastruktury Przemysław Koperski poinformował, że kierowcy pojadą nową drogą od 20 października tego roku, po 2 latach opóźnienia. My za to spójrzmy w stronę budowy z okolic wsi Cięcina. Nawet możemy dojrzeć postęp prac i potężną estakadę. A my po przejechaniu tego wąskiego gardła za Węgierską Górką znów mamy drogę S1, która obecnie dociera do Żywca i następnie do Bielska Białej, gdzie znów od węzła Bielsko-Biała-Hałcnów mamy budowę S1 w stronę węzła Stara Wieś i no właśnie Brzeszcze, gdzie 25 sierpnia otwarto nowy odcinek, którym właśnie się teraz przejedziemy. Pierwsze rondo przed nami, jak widzicie zresztą całkiem świeże i część dróg jeszcze nawet nie jest oddana. My zaraz odbijemy w stronę drogi wojewódzkiej numer 933 prowadzącej do Pszczyny. Przejeżdżamy teraz pod wiaduktem kolejowym, który też pachnie świeżością i dojeżdżamy do ronda, gdzie odbijemy na S1.
Za 3 km pierwszy węzeł Wola, a my czujemy, że to świeża droga, więc niestety co chwilę było słychać odpryski, resztki budowy w postaci piasku i małych kamyczków, więc asfalt był jeszcze bez przetarcia. Spójrzcie teraz w prawo, bo idiotów nie produkują, tylko sami się rodzą. Tak, jakiś kompletny kretyn jechał poboczem drogi ekspresowej na rowerze. Może chciałby już w dniu otwarcia było o nowym odcinku głośno, a może bardziej o jego głupocie? Sami sobie odpowiedzcie. Mamy tutaj odbicie na węźle Wola, po raz kolejny na Pszczynę. Również obok znajduje się dawna kopalnia węgla kamiennego Czeczot, zamknięta w 2005 roku. Obecnie w dawnych wyrobiskach kopalni utworzono podziemny zbiornik retencyjny gromadzący zasolone wody dołowe z wyrobisk okolicznych kopalni.
A ja chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim za wsparcie na YouTube. Możecie to zrobić już od 5 zł miesięcznie, a także w innych serwisach typu Patronite, czy kupując mi wirtualną kawę na buycoffee.to /JanekGada. Wszystkie linki oczywiście w opisie i tak każde wsparcie bardzo pomaga i dzięki wielkie za nie. Oczywiście like, komentarz i subskrypcja też bardzo pomagają w zasięgach mojego kanału. Także jeszcze raz gorąco zachęcam do tego i dzięki raz jeszcze. Zbliżamy się do końca tej nowej trasy S1 i na węźle Oświęcim musimy zjechać. Kolejny etap budowy w przyszłości to doprowadzenie drogi S1 do planowanej obwodnicy Bierunia Nowego i miejscowości Ściernie, gdzie obwodnica będzie nową DK44 omijającą wyżej wymienione miejscowości i również będzie węzłem z trasą S1. Następnie droga ekspresowa S1 ominie po wschodniej stronie Lędziny i dotrze do istniejącej już trasy S1, czyli wschodniej obwodnicy GOP-u.
Przed nami już zwężenie i odbicie w drogę 44. Tutaj trochę można się pogubić, bo pewnie w przyszłości będzie to DK44, ale obecnie jest ona w budowie i takie widzę na mapie tymczasowe oznaczenie. Byście się nie pogubili, bo wszędzie znaki nie prowadzą na Oświęcim, a na Jedlinę. Na koniec ciekawostka, na wprost na rondzie nie pojedziemy, przynajmniej tak było w dniu otwarcia, ale w przeciwnym kierunku od strony Oświęcimia do tego ronda dojedziemy, ale to pokażę już Wam na szorcie.
I słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście śmiało i gorąco zachęcam do zostawienia lajka, komentarza, subskrypcji tego kanału, a także wsparcia mnie. No i oczywiście teraz pojawiają Wam się inne proponowane filmy na moim kanale. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!